Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia prognozy na luty 2020 roku dla osób spod znaku wagi. To będzie prognoza ogólna, natomiast osoby zainteresowane odpowiedzią na swoje prywatne pytania zapraszam do kontaktu mailowego. Adres znajduje się w opisie filmu. I teraz kwestia mała techniczna. Odpowiedzi udzielam w formie filmu prywatnego, czyli ten film nie jest publikowany na moim kanale YouTube. Ten film jest tylko prywatny dla tej osoby, której pytania dotyczą, szanując Państwa prywatność, wszelkie możliwe przepisy dotyczące naszej prywatności i w ogóle tutaj no, wszelkie zasady. Absolutnie jest to film dla Państwa. Czekacie Państwo na odpowiedź od 1 do 7 dni, a koszt jest zależny od liczby pytań i rodzaju czytania. To tak, żeby wyjaśnić parę rzeczy, bo nieraz nawet mam komentarze, gdzie ten opis filmu, więc jeszcze może nie wszyscy są bardzo zorientowani, gdzie tego szukać, dlatego o tym mówię. Dla wagi na luty. Co tutaj będzie ciekawego się działo? Wasza energia w tym miesiącu to jest paź monet. Co Wam może pomagać lub przeszkadzać? Czwórka kielichów. Przyczyny obecnej sytuacji. Gwiazda. To może być osoba spod znaku wodnika. Co w lutym przechodzi do przeszłości? Szóstka buław. O czym myślicie? Kochankowie. No jeszcze nie było w tym miesiącu czytania bez karty kochankowie. Może dlatego, że to luty i walentynki, ja nie wiem. Co w najbliższym czasie? Trójka buław. Wasze nastawienie do tej sytuacji. Czwórka monet. Wasze otoczenie. Dwójka kielichów. Wasze nadzieje lub obawy. Księżyc. I potencjalny rezultat lub rada. Karta maga. Ok. Talia, z której karty zostały położone, to tarot Roberta Lichodziejewskiego. Teraz dopytuję z kart Secret Tarot.
Dobrze. Paź denarów. Zawsze jak pojawiają się paziowie, może to dotyczyć naszych dzieci. Dzieci, młode osoby, osoby uczące się, osoby praktykujące, zaczynające jakieś staże, praktyki, kwestie kolejnych etapów w edukacji, w rozwoju zawodowym. I to może też oznaczać, że Wy zaczynacie coś w którejś z tych dziedzin. Zakładamy, że można się dokształcać, jakieś kursy robić, nabywać nowych umiejętności lub zaczynać jakieś swoje biznesy. Zobaczymy, co to konkretnie może dla Was oznaczać. Bardzo możliwe, że to pokazuje dzieci albo właśnie biznes. Dlaczego? Karta cesarza oznacza ojca, oznacza szefa, więc może pokazywać Waszą relację z dzieckiem, czy sytuacje dotyczące dzieci, dzieci również uczące się, tak jak powiedziałam, albo właśnie kwestię jakiegoś nowego etapu, nowego przedsięwzięcia lub w ogóle nowego biznesu, bo paź monet to jest osoba, która robi coś, co w przyszłości ma zaowocować lepszą sytuacją finansową, tak? Czyli nawet jeżeli się uczymy, to ma w przyszłości nam przynieść profity, tak? Jeżeli już jesteśmy już na etapie, gdzie pracujemy, na przykład mamy swoje miejsce pracy albo swój biznes, to też ma nam przynieść profity. To może oznaczać nawet nową pracę, tak? Gdzie cesarz będzie po prostu nowym przełożonym. Karta cesarza to jest karta barana. Co Wam może pomagać lub przeszkadzać? Czwórka kielichów to jest niezauważanie jakichś ofert. To jest zarówno kwestia jakichś związków, relacji, ale ta osoba gdzieś patrzy tutaj przed siebie jakimś nieobecnym wzrokiem, a tutaj nie zauważa, że dla niej, że tak powiem, z nieba spada jakaś oferta, jakaś propozycja, jakieś wsparcie, coś idzie fajnego, bo w karcie, przepraszam, w kolorze kielichów mamy zwykle uczucia, ale to jest też wsparcie, to jest przyjaźń, to jest także miłość. Więc czy Wam to może pomagać, czy przeszkadzać, to jest jakby kwestia do interpretacji, ale zobaczmy dokładnie, o co tutaj może chodzić. To jest świat. Tu jest jakby nie zauważacie oferty, możliwości, która idzie Wam ze świata. Coś Wam się przed Wami jakaś możliwość otwiera, a Wy po prostu na to nie patrzycie w ogóle. Nie, albo w ogóle nie zauważacie, albo po prostu w ogóle nie zamierzacie tego wziąć pod uwagę. Więc to już jakby pole do interpretacji, co dla kogo jest ważne. Przyczyna tej sytuacji to jest gwiazda. To są możliwości właśnie. Gwiazda to takie szczęśliwe szczęśliwe zdarzenia, jakieś sytuacje, które okazują się być szczęśliwe zbiegi okoliczności, tak bym powiedziała. Jakaś gwiazdka z nieba, jakiś łut szczęścia, jakieś, to się tu wszystko dzieje, a wy prawdopodobnie czegoś tutaj nie zauważacie. Zaraz zobaczymy. To jest też karta wodnika. No słońce, wodnik i lew. Mamy tutaj naprawdę jakieś możliwości, jakieś szanse, coś bardzo pozytywnie się może ułożyć, a tu się pokazuje, że wy możecie tego nie zauważać. No to już teraz wiem, to wam może przeszkadzać, że wy po prostu jakiejś szansy nie zauważycie. Jakieś możliwości, bo coś nowego na pewno się dzieje. Coś, gdzie wy możecie wypłynąć. Gdzie jakaś tutaj szansa jest na rozwój, czy dla was, czy dla waszych dzieci. Natomiast wy tutaj czegoś coś możecie przegapić. Co przechodzi do przeszłości? No właśnie, to jest karta zwycięstwa, żebyście wy nie przegapili czegoś. Król monet, jakiejś możliwości na dorobienie się. Bo ta szansa może przelecieć i przegapicie i potem już długo, długo będziecie czekać na to. Będziecie na to czekać. A to wszystko wynika z tego, że się trzymacie kurczowo jakiejś sytuacji i nie zauważacie czegoś nowego. Mam tutaj dla niektórych przegapioną szansę. O czym myślicie? No po pierwsze, być może jesteście zajęci zupełnie innymi tematami, nie sprawami finansowymi, tylko na przykład kwestiami związkowymi, romansem, uczucia, no tutaj te kwestie. Namiętność, to jest też karta bliźniąt, rak ryby, byk panna koziorożec, lew, wodnik i baran. Macie dużo osób tutaj. Dobra, pytamy o tą kartę bliźniąt, as mieczy. No i teraz tak. O czym tu mowa? Albo niektórzy myślą o tym, żeby się rozmówić, może na razie tak powiem, rozmówić ze swoim partnerem. Niektórzy myślą o rozstaniu, a niektórzy nie wiedzą, co zrobić. Bo być może chodzi o romans na zasadzie nie, że mam romans, bo kogoś poznaję, tylko mam romans, bo mam stałego partnera czy stałą partnerkę, a poznaję jeszcze jedną osobę. I teraz kogo wybrać? Bo karta kochanków to jest również karta trudnego wyboru. Proszę pamiętać, że to jest czytanie ogólne, ono nie dotyczy tylko relacji, więc tutaj może być po prostu, że jakby w głowie czy po głowie chodzą Wam sprawy, które dotyczą jakiejś trudnej decyzji, jakiegoś wyboru drogi. Tak więc as mieczy ma to wszystko wyjaśnić, poprzecinać wszelkie spekulacje, domysły i nie ma tutaj już takiego przewidywania, co to może być, tylko jest twardo i jasno postawiona sprawa, tak? Albo rozmowa, albo rozstanie, albo coś takiego. Takie sytuacje mogą Wam chodzić po głowie. Przy czym, tak jak mówię, to może dotyczyć jak najbardziej sytuacji prywatnych, romantycznych, ale także zupełnie innych relacji. Proszę w komentarzach, żeby Państwo pisali mniej więcej, o co chodzi. Nie musicie Państwo szczegółów tutaj, ale chodzi mi o to, że ja mam taką informację jeszcze zwrotną, co to jeszcze może znaczyć, tak? Bardzo dziękuję za Państwa komentarze. Najbliższa przyszłość to jest oczekiwanie. Oczekiwanie właśnie na Królowa Monet. I teraz tak, jeżeli coś przegapicie, to potem długo będziecie czekać, długo, niedługo, no będziecie czekać na to, żeby taka szansa się znowu powtórzyła, bo jeżeli mamy możliwość i jest na przykład okazja na zrobienie jakiegoś biznesu, na nauczenie się czegoś, no i w ogóle tutaj jakby pójście w tym kierunku, a my jej nie wykorzystamy, zajęci czymś innym, to potem będziemy czekać, żeby znowu taka możliwość się powtórzyła i żeby było, żeby była znowu okazja do właśnie jakiegoś zarobienia większych pieniędzy, zbudowania czegoś, urządzenia może mieszkania, może zakupu jakiegoś większego, bo to są dosyć duże pieniądze. Przy Królowa Monet to jest zbudowanie takiej swojej enklawy, takiego swojego, no już chciałam powiedzieć pałacu, tak? No oczywiście na miarę tutaj <laughs> powiedzmy dzisiejszych czasów i sytuacji, tak? Coś, co jest dla nas poczuciem, że się czujemy dobrze u siebie, pięknie urządzamy swoje wnętrza, czujemy się dobrze, dbamy o siebie, dbamy o dom, o otoczenie i tak dalej, tak? Więc jeżeli coś przegapicie, mam nadzieję, że jakby tutaj szybko się zorientujecie, ale lepiej, żeby było nieprzegapione. A jeszcze raz powtórzę, to jest trzymanie się kurczowo czegoś i wtedy można różnych rzeczy nie zauważyć. Ale ta karta też mówi jednak o gromadzeniu dóbr, o takim trzymaniu trochę tych pieniędzy w skarpecie. To jest brak inwestycji. Tutaj ta szansa na inwestycje się może pojawić, a wy będziecie woleli trzymać te pieniądze w skarpecie, które można rozmnożyć tak naprawdę. Więc to jest kwestia takiego no nie pójścia do przodu, nie otwarcia się na świat, czy na te możliwości, ale no wygląda na to, że wy się jakoś trzymacie jakiejś sytuacji, która no na razie wam się nie daje, dalej widzę już dobrze, że na razie wam się nie daje wygrzebać. Może się jeszcze w tym miesiącu zorientujecie, że tutaj warto coś zrobić, bo na ten moment pokazuje się, że stoicie w miejscu i nic tutaj się nie dzieje. Jeszcze tak jak mówię, będziecie potem czekać na to, żeby się taka następna okazja powtórzyła. Jeszcze jedna sprawa, jeszcze jedna interpretacja dla innych osób. Niektórzy mogą mieć szansę na ułożenie sobie życia prywatnego w takim sensie, że wejście w związek trwały, W związek oficjalny. Król monet to jest mąż, królowa monet to jest żona. Być może ktoś odmówi tutaj tej oferty, na przykład ktoś się oświadcza, ktoś odmówi, albo ktoś powie zamieszkajmy razem, a ktoś odmówi i potem będzie trzeba trochę poczekać, aż ta osoba ponowi swoją ofertę, albo jak będzie chciała, albo aż będzie chciała znowu wrócić do tego tematu, bo król monet i królowa monet to jest młoda cesarzowa. To już jest pozycja taka dosyć silna, tak? Czyli w tej kwestii jeszcze. Dwójka kielichów, która idzie z otoczenia, no to jest właśnie to jest oferta miłości, przyjaźni, wsparcia. Ale tutaj powstaje na tym tle jakiś konflikt, bo jest piątka buław, czyli nie wiem, czy wy macie tutaj jakiś konflikt w sobie, czy wy się jakby skonfliktujecie z osobą, która gdzieś z jakąś ofertą do was idzie, bo mnie się pokazuje tutaj takie no niewykorzystanie tego. Tego, że kogoś macie takiego przy sobie, kto mógłby wam być wsparciem, albo finansowo, albo być waszym partnerem, albo być waszym szefem, jakimś wspólnikiem. Nie wykorzystujecie tego, tu konflikt powstaje. Nadzieje lub obawy, księżyc. Księżyc to jest karta tajemnic, marzeń i ciąży. Król buław. Nadzieje lub obawy. Król buław to jest osoba spod znaku barana, lwa lub strzelca. Być może macie marzenia o potędze, nadzieję na to, ale właśnie za tym nie idzie działanie. Trochę stoicie w miejscu, trochę trzymacie się tego, co już zgromadziliście. I jakby za tymi marzeniami nie podąża działanie, nie podąża aktywność. Niektórzy, no tak jak powiedziałam wcześniej, bo król buław to jest generalnie ktoś, kto już coś zbudował, jakieś, chciałam powiedzieć imperium, no niech będzie imperium. Czyli niektórzy mają nadzieję na to, że marzenia się spełnią, że będę silny, bogaty, ułożony, w ogóle miał życie i tak dalej, a niektórzy może marzą o tym, żeby się wreszcie pojawiła ciąża. No na pewno są i tacy, którzy się tego obawiają, ale jakby tutaj zawsze w pozytywnym. I teraz rezultat lub rada to jest magik. Czy to jest rezultat, czy rada? To jest po prostu rewelacyjna karta, bo karta magika mówi o tym, że wy wszystko możecie. Mam wrażenie, że zorientujecie się w tym, że jesteście tak twórczy, tak, macie takie umiejętności, możliwości, narzędzia, wszystko, inteligencję, pomysły, że możecie zrobić wszystko. Byleby tylko to wykorzystać.
Ale wy czekacie. Powtarza się karta. Powtarza się karta tak, jak wy byście, no nie wiem, wy w tym miesiącu macie jakieś przegapione szanse, proszę nie róbcie tego. Gdzieś jest jakieś trzymanie się czegoś, stanie w miejscu. Czekacie na to, żeby to, co się pojawia, nie wziąć. Nie wiem o co chodzi. Nie wiem, bardzo jestem ciekawa. No, czytanie jest o tyle dające dużo możliwości i o tyle samo pokazujące, że gdzieś tu są jakieś niewykorzystane, jakieś czekanie, przeczekiwanie, zatrzymanie, a tyle tutaj jest szans. Rada dla Was na ten miesiąc. Rycerz buław, działaj, idź do celu, zmierzaj do celu, osiągaj swoje cele. Rycerz buław jest najfajniejszym rycerzem. Pomijam, że on w ogóle jest najprzystojniejszym rycerzem, to jest moje wyobrażenie. <laughs> Natomiast rycerz buław jest bardzo konkretny, bo on naprawdę dąży do celu. On ma coś zrobić, on to robi. I to jest rada dla Was na ten miesiąc. No i już nic więcej nie mogę dodać. No już nagadałam się tutaj, pedagogiczne <laughs> uświadomienie zrobiłam. I teraz wszystko zależy od Was. Zawsze wszystko zależy od Was. Nigdy od kart, nigdy ode mnie, zawsze od Was. Karty pokazują energię, a Wy możecie szansę wykorzystać lub nie. Wszystkiego dobrego życzę, dziękuję za wysłuchanie. Bardzo proszę o komentarze. Osoby, które nie subskrybowały i potem szukają filmu na kanale, zachęcam do wciśnięcia tego przycisku subskrybuj i dzwoneczka, bo potem jest, proszę Pani, a gdzie jest film dla wagi? Czy tam dla Skorpiona, czy tam dla jeszcze kogoś. Proszę o lajkowanie i bardzo dziękując za wysłuchanie, serdecznie Państwa pozdrawiam.